Jaką kartę graficzną brać w listopadzie 2025 roku? Lecimy bez gadania. Kategoria budżet. Tutaj rządzi RTX 5060 za około 1250 zł. To najlepsza opcja na start. Jeśli absolutnie musisz taniej, to RX 7600 za około 990 zł, ale tylko wtedy, kiedy naprawdę nie możesz wydać więcej. W przypadku Nvidia segment tanich kart graficznych praktycznie nie istnieje. Odradzamy zakup RTX 5050, RTX 4060 czy 3060. A co do 1500 zł? Chcesz dużo VRAMu? Proszę bardzo, bierz RX 7600 XT z 16 GB pamięci. Jeśli nie musisz jednak mieć tyle pamięci i wolałbyś kartę graficzną Nvidia, to ponownie bierz RTX 5060. Segment średni, czyli co kupić do około 2000 zł? Czysta rasteryzacja RX 7800 XT. Do znalezienia nawet za 1900 zł lub na spokojnie za 2100 zł. Ale nie wspiera FSR 4. Zamierzasz często grać z ray tracingiem i multi-frame generation? Wtedy lepszy od RX 7800 XT okaże się RTX 5060 Ti, ale w wersji 16 GB, którego znajdziecie w bardzo podobnych pieniądzach. W budżecie do 2500 tysiąca bierzemy RTX 5070, do znalezienia na spokojnie za 2350 zł. Co prawda RX 9070 będzie o około 13% wydajniejszy w 1440p, ale tylko w czystej rasteryzacji. A RTX 5070 obsługuje Multiframe Generation i ma lepszą wydajność w grach z ray tracingiem. W segmencie wyższym, na przykład do 1440p przy wysokim klatkażu lub nawet do 4K, opłaca się wziąć RX 9070 XT. Ma FSR 4 i można znaleźć go nawet za trochę ponad 2700 zł. A w budżecie do 3500 tysiąca warto sięgnąć po RTX 5070 Ti, bo raczej nie ma on tam konkurencji, a posiada MFG i dobrze radzi sobie z ray tracingiem. Warto dopłacić do niego względem RX 9070 XT. Ostatnim rozsądnym finansowo wyborem jest RTX 5080, do kupienia sporo poniżej 5000 zł, bo RTX 5090 kosztujący blisko 12 tysięcy złotych jest dla tych, którzy potrzebują absolutnie topowej wydajności, nie licząc się kompletnie z ceną. Tym wszystkim pominęliśmy karty Intela, bo są zwyczajnie mało opłacalne. Dajcie znać, czy ten materiał wam pomógł i jaką kartę zamierzacie niedługo kupić.